Radomski Festiwal Filozofii Okna potrwa od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego maja. Wydarzenie rozpoczęło się od nagrodzenia laureatów Olimpiady Filozoficznej. Nagrody otrzymali Marta Drelichowska, Olgierd Turzyński, a wyróżnienia Alicja Sikorska i Wiktoria Matracka.
Piętnasty Festiwal Filozofii Okna. Festiwal Filozofii Okna imienia profesora Kołakowskiego, który w tym momencie mam przyjemność otworzyć, a który zaplanowany jest w tym roku na trzy dni i którego celem, oprócz, co rzecz jasna, uhonorowania przez prezydenta miasta Radomia, ale także przez rodzinę Kołakowskich, laureatów Olimpiady Filozoficznej, jest także przybliżenie postaci wybitnego filozofa, lubiącego nasze miasto, ale też przybliżenie filozofii naszym mieszkańcom.
Laureatom Olimpiady pogratulował wiceprezydent Radomia Mateusz Tyczyński.
Leszek Kołakowski to jest strasznie oklepany, ale ponoć mówił, że najmądrzejsi ludzie pochodzą z Radomia. Czy to prawda, czy to nieprawda, pewnie wy więcej i lepiej wiecie na ten temat ode mnie. Natomiast dzisiaj filozofia to nie jest najbardziej popularna dziedzina nauki, dziedzina życia i bardzo się cieszę, że, że znajdujecie na nią czas, że rozwijacie się, bo dzięki temu się niesamowicie przecież rozwijacie.
Na sobotę zaplanowana jest projekcja filmów animowanych, która rozpocznie się o godzinie szesnastej. O siedemnastej trzydzieści rozpocznie się spacer po Radomiu śladami profesora Leszka Kołakowskiego. W niedzielę odbędzie się spektakl Sokrates w Piaskownicy, a następnie warsztaty rodzinne.